Dzień dobry Państwu. Z nami dzisiaj Ekke Overbeek, dziennikarz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Autor książki Maxima Culpa, Jan Paweł drugi wiedział. Czy jest pan bardziej, a właściwie pana książka, bardziej kroplą drążącą skałę, czy może bardziej rewolucyjnym dziełem, który prowadzi arystokrację, w tym wypadku kościelną, wprost na szafot, jak podczas rewolucji francuskiej? Jak pan ocenia to, co się zadziało po wydaniu Maxima Culpa?
E, myślę, że raczej krople. Jest raczej kroplą. E, tak.
Ale czy to jest, czy to nie jest smutne?
No, w ogóle to jest smutna książka. No. Pod wszystkimi względami to jest bardzo niewesoła książka. No trudno, ale czasami trzeba mówić o sprawach, które są nieprzyjemne i smutne. No.
No, książka jest przytłaczająca, to prawda, ale jeżeli ktoś po nią sięgnie, to naprawdę zachęcamy. Jest, byłaby dobrym kryminałem, gdyby nie była oparta na faktach i udokumentowana. Proszę mi powiedzieć, bo ja pytałam się, czy to nie jest smutne, że w tym kraju, w którym obydwoje w sumie żyjemy, tak dużo rzeczy trzeba zrobić, żeby stanąć w prawdzie, a właściwie żeby Kościół katolicki stanął w prawdzie. Jak pan na to patrzy?
E, no to nie tylko w Polsce, bo na całym świecie tak naprawdę jest tak, że e, te przestępstwa molestowania seksualnego nieletnich przez duchownych e, były tuszowane bardzo, bardzo długo. To, co teraz też sam papież Franciszek w reakcji na książkę i reportaż Gutowskiego potwierdził, że do dwa tysiące drugiego roku nawet powiedział, że to była normalna praktyka tuszowania tego typu przestępstwa. przestępstwa. I tak naprawdę wszędzie na świecie to wygląda tak, że jeżeli nie ma dziennikarzy plus oburzenie opinii publicznej, plus e, władze publiczne, które no, są skore, żeby podjąć kroki, e, czyli bez presji zewnętrznej Kościół katolicki nie ujawnia całej prawdy. Ja nie znam takiego, nie znam kraju, gdzie Kościół sam siebie bez presji od zewnątrz zbadał w sposób no, w miarę obiektywny, neutralny ten problem i ujawnił skalę te, tego problemu.
Ale mimo wszystko jednak otwierają dla świeckich władz swoje archiwa w innych krajach kurie, a u nas są one, z tego co zresztą też pisze pan w swojej książce, zamknięte na klucz, zabetonowane i jest po prostu, nie, chyba nie wiem, czy jest jakaś nadzieja, że one się otworzą dla nas?
E, no teraz się oczywiście o tym mówi, a to znowu jest, o tym się mówi dlatego, że no trafiliśmy w czuły punkt, tak, że nie mogą dłużej zaprzeczyć, że coś, coś ukrywają, tak? I, i teraz jest oczywiście pytanie, komu chcą udostępnić te, te archiwa. No, nie sądzę, żeby mnie chcieli dać dostęp do e, tych archiwów. E, na ile to będą obiektywni badacze, to będzie obiektywna komisja, tak, która to zbada. Do tego jest pytanie, ile tam się w ogóle z-, znajduje tych materiałów, tak? Pytanie jest, na ile, zwłaszcza w tych czasach komunistycznych, e, rzeczy było napisane i o ile po prostu z, no, ze względów bezpieczeństwa e, takie rzeczy w sposób no, nie wprost e, nazywane. Bo ja widziałem bardzo dużo opisów e, obrad wewnątrz kurii, we, na poziomie dekanalnym, na, no, na różne poziomy wewnątrz kościoła, gdzie w ogóle nie ma mowy o, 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 o tym temacie. Tak? Także możliwe, że bardzo mało zostało opisane i do tego nie wiemy, co teraz się dzieje w tych archiwach. Tak? Bo nikt, nikt oprócz e, biskupów nie wie, co tam, co tam się dzieje w tej chwili, tak? Czy tam nie znikają w tej chwili dokumenty.
Czy one nie znikają, czy, czy dokładnie tak? Powiedział pan o tym, że panu by pewnie nie udostępnili. Bardzo dokładnie opisuje pan mechanizm, jaki, jakim Kościół katolicki posługuje się w tuszowaniu, w tej tajemnicy, prawda? To jest i wstyd, i atak na Kościół, i to jest bardzo naoliwiona machina. Czy pan na sobie doświadcza tej, tej machiny i w jaki sposób?
E, no niestety, niestety, no, no wesoło nie jest. No, sposób prowadzenia debaty publicznej w Polsce jest, jak to określić, no, kontraproduktywny, nazwijmy to tak. Tak? Są, jest przede wszystkim chodzi o to emocje, jest bardzo mało jest argumentacji. Nikt tak naprawdę nie polemizuje z, z, z sednem tej książki, tak? Z, fakt, z, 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 główną, z główną treścią tej książki tak naprawdę nikt nie polemizuje, ale za to bardzo dużo się dzieli włosów na czworo, bardzo dużo powołuje się, wywołuje się emocje. I to idzie na, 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 na różnych poziomach, tak? To idzie na poziomie, na, no niestety też na poziomie politycznym. I chciałbym skorzystać z okazji, że my teraz rozmawiamy, żeby no, powiedzieć, że to jest bardzo niedobrze, zarówno to, że politycy, politycy zaczynają używać Jana Pawła drugiego jako narzędzie polityczne, Tak? I to jest, to jest uwłaczające dla, dla pamięci e, Jana Pawła drugiego, moim zdaniem. Nie wspominając już o, o, o kremówkach P K P, że to jest w ogóle, to, to, to jest to straszne, ale z drugiej strony też no, e, smarowanie pomniki Jana Pawła drugiego, to co miało miejsce w Łodzi, no to też nie popieram i serdecznie odradzam, tak?
Tak, w Intercity.
Nie tędy droga, bo to też tylko podjudza atmosferę, budzi jeszcze większe emocje. Naprawdę no, wystarczy tych emocji i trochę więcej rozumu by tu się przydało i spokoju.
A ja bym nawet dodała, że te emocje po stronie tych, którzy jakby stają po, w taki sposób emocjonalny po stronie ofiar, to im więcej ich będzie, tym bardziej ten już mechanizm bardzo znany, czyli atak na Kościół i dyskredytowanie wszystkich, którzy atakują, on się tak naprawdę przyda Kościołowi. Także tutaj byśmy jeszcze zaapelowali o rozsądek, prawda?
No, tak naprawdę mało widzimy ofiar w tej całej dyskusji. To jest, i to też w Polsce to jest duży problem, że dużo się dyskutuje o Kościele, o Janie Pawle, o, o, o nie wiem, o, o dobrym imieniu Polski, o e, narodowych tradycjach, o, no, o wszystkim, a tak naprawdę ofiary są, no, często są pominięte, tak? Podczas gdy napisałem tę książkę tak naprawdę przede wszystkim dla nich, tak? Dla wszystkich tych, którzy padli ofiarą e, takich przestępstw e, z rąk duchownych, a nie tylko w Polsce, bo to nie jest książka, oczywiście w pewnym sensie to jest książka o Polsce, tak? Bezpośrednio, w sposób bezpośredni to jest książka o, o Polsce, ale tak naprawdę to jest książka, która dotyczy całego Kościoła, bo Jan Paweł drugi nie był papieżem Polski, on był papieżem całego Kościoła katolickiego. Tak? I set, sedno tej książki jest to, że on wiedział jako arcybiskup, był skonfrontowany z tym problemem molestowania seksualnego nieletnich przez księży. Tak? To jest fakt, to są po prostu fakty. A z drugiej strony przez prawie cały pontyfikat nie reagował na to, nie podjął kroku.
Nie.
Tak? I te dwa, i zestawienie tych dwóch faktów to jest tak naprawdę to, co jest najbardziej oburzające.
Dlatego porozmawiajmy trochę o ofiarach. Mi jako mamie bardzo trudno było to czytać, bo mamy Lenarta.
No, jako, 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 jako ojciec też. No.
No. Mamy Lenarta, który molestował dziewczynki, trzy siostry, do których pan zresztą dociera i do, do dziś zmagają się z tą ciężką sytuacją. To jest Kamesznica, Sucha Beskidzka, Trzemeśnia. Jest Loranc, który no najbardziej mnie przeraził. On z kolei mi się Ten przerażający płaszcz, którym on okrywał te dziewczynki i zmuszał je do, do dotykania siebie w miejscach intymnych. I robi to przy klasie, te, te dzieci o tym wiedzą, to jest upokarzające i tam jedna matka robi rewolucję, jedna jedyna w tej całej wsi. Surgent, który molestuje chłopców i, i jedna z najstraszniejszych historii, która w sumie miała finał w sądzie, to jest ksiądz Słodkowski z Niemodlina, który z kolei molestuje chłopców i cała właśnie wykorzystanie przez Kościół tej, tej sytuacji walki z reżimem komunistycznym, żeby zatuszować tą sprawę. To o tych ludziach pan pisze i mówi pan, że kiedy się z nimi spotyka, ja usłyszałam w wywiadzie z panem Sekielskim Markiem, że oni, że niektóre z tych ofiar ogromną siłę wkładają w to, żeby wyprzeć, żeby przestać pamiętać i to je niszczy. Jakie ma pan jeszcze doświadczenia z, w tych, w tych rozmowach? Jak, jak one wyglądały, te rozmowy z ofiarami?
No naj, najciężej jest wtedy, kiedy widzisz, kiedy wiesz na podstawie dokumentów, że rozmawiasz z kimś, kto doświadczył molestowania i który no, na wszelkie sposoby próbuje wypierać, tak? I zdaje sobie sprawę z tego, że to jest, to jest straszna niewdzięczna rola, że, że po tylu latach, bo mówimy tu o, o pół wieku, e, stajesz oko w oko z, z człowiekiem, który po prostu wypierał swoją traumę, tak? I ty przychodzisz i, i no, przypominasz to, tak? I to jest strasznie ciężko. Eee, no ale trzeba o, o takich rzeczach rozmawiać.
Mówienie jak... Mhm.
Rozmawiać. To jest, także to jest, to jest najtrudniejsze.
Jak...
Zarzuca się nam, zarówno Gutowskiemu, jak, jak, jak i mnie, że my tak się opieramy o, na teczkach esbeckich, tak? Ale teczki esbeckie są tylko punktem wyjściem e, naszego, no, nas, naszych śledztw dziennikarskich, tak?
Mhm.
I to poza tym to nie są tylko teczki esbeckie, to są materiały sądowe z tamtej epoki i do tego są e, świadkowie, którzy potwierdzają to, co jest napisane w tych, tych teczkach. I nie tylko molestowanie, ale też inne szczegóły, które i to wszystko jakby pokazuje, że te, te materiały są wiarygodne. No jeszcze oprócz, pomijając jeszcze tego, że, że w ogóle to jest mit, że S B miałby tylko zajmować się tylko fałszowaniem dokumentów. No to jest ewidentne, ewidentny nonsens, tak? Bo żadne, żadna służba wywiadowcza tak nie, nie funkcjonuje, nie może tak funkcjonować.
No pan w tej książce dość dobrze dokumentuje tą współpracę tak naprawdę Kościoła z S B, bo ksiądz, który, to wszyscy współpracowali z S B, współpracuje z, z S B, jest księdzem, który, którego afery się wycisza i to wycisza się przez tych złych komunistów, prawda, których, których ta, z którymi tak walczymy, bo jest im przydatny po prostu ten, który będzie donosił na Kościół. Także tutaj ta, ta, ta pan ma taki rozdział cza, czarni i czerwoni, to jest taki taniec chocholi w Polsce. To pan to odkrył podczas pisania tej książki, czy wcześniej już w dwa tysiące trzynastym to było widoczne? I jakie to na pana robiło wrażenie?
No to co, no wiele miałem takich momentów, że byłem zaskoczony tym, co znalazłem. E, nigdy nie zdałem sobie sprawy, do jakiego stopnia e, ten P R L e, był tak naprawdę przyjaznym, no, bardzo paradoksalny sposób, przyjaznym otoczeniem dla Kościoła. Tak, że na początku oczywiście były te straszne lata stali-, stalinowskie i wtedy faktycznie to był ostry terror i, i próby zniszczenia Kościoła, ale potem to, co tak naprawdę doszło do coraz bardziej do jakiejś równowagi między Kościołem a, a państwem. I to wyszło Kościołowi coraz ba-, coraz bardziej na, na dobre. Tak? Um, I to też widać, gdy chodzi o to molestowanie seksualne, że jest bardzo paradoksalne, że często bywało tak, że jeżeli ksiądz popełnił takie przestępstwo, tak, to mógł liczyć na ochronę ze strony S B, jeżeli się zgodził na współpracę. A nawet jeżeli nie, i to i tak władza komunistyczna była bardzo powściągliwa, żeby, żeby roz-, e, wszcząć śledztwo i doprowadzić sprawę do sądu. Dlatego, że oni padli trochę ofiarą własnej no, e, propagandy antyklerykalnej, w tym sensie, że ich wiarygodność, mówię teraz o komunistach, tak, ko-, wiarygodność, e, władzy komunistycznej była bardzo nis-, niska, przede wszystkim w momencie, kiedy oskarżali księży. Ludzie mieli ogromne zaufanie do, do, do Kościoła i bardzo mało do władz komunistycznych. Więc Kościół bardzo, spo-, bardzo łatwo mógł to wszystko przedstawić jako po prostu prowokacja, tak? To, to wszystko nieprawda. Nawet w, w, w przypadkach, kiedy to było prawda. Także, no i to, to jest, to jest paradoks. Ja, ja liczyłem na to, kiedy zacząłem, e, no, zbadać te sprawy i te, te, te archiwa, ja liczyłem na to, że znajdę jakieś przykłady, że S B e, podrabiała. Podrabiała dokumenty, albo żeby oskarżać e, księży o, o, o takie rzeczy.
Prowokowała tych księży, prawda, czy podrzucała tych, nie wiem, tak nie było.
Tak, a, a tak nie było. Ja nic, ja nic takiego nie znalazłem. Wręcz przeciwnie, pokazuję w książce bardzo dużo przykładów, gdzie S B miała informację o, o, to, o tym, o to, że e, jak jakiś duchowny robił takie rzeczy i nawet w, czasami nawet wstępne dochodzenie już było wprowadzone, przeprowadzone, a mimo tego nie doprowadzono do, do, do sprawy sądowej. Także to jest bardzo, bardzo paradoksalne, ale żeby jeszcze bardziej komplikować, skomplikować o, o, obrazek, czasami dochodziło do spraw sądowych, a w tym Polska się różniła od Zachodu, bo u nas, <laughs> tak, pochodzę z Holandii, no, to, że na Zachodzie te sprawy o wiele dłużej jakby były po prostu no, tak naprawdę tuszowane, podczas gdy oczywiście z powodów pobudek no, ideologicznych już od lat pięćdziesiątych, nawet pierwszy przypadek już koniec lat czterdziestych, który znalazłem, już zdarzało się, że księże to, um, oskarżano, oskarżane, oskarżono e, sądowo, tak, i nawet skazano, do, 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 skazano na, na karę więzienną.
No. Mhm. Tak.
Także to doświadczenie, to doświadczenie polscy, polscy biskupi, w tym Karol Wojtyła, już mieli bardzo długo, zanim w ogóle w Stanach Zjednoczonych w połowie lat osiemdziesiątych te, ten kryzys wybuchł, kiedy pierwszy ksiądz w Stanach Zjednoczonych został to oskarżony i skazany.
No, Loranc tak właśnie, prawda?
Także to pokazuje też, że po prostu to jest nieprawda, że Wojtyła nie wiedział, kiedy kryzys się zaczął w Stanach Zjednoczonych, albo że miał nie rozumieć, albo że miał myśleć, że to są prowokacje. To jest po prostu nieprawda i teraz to wiemy.
No teraz do tego dochodzimy. Wojtyła bardzo bał się dziennikarzy, przestrzegał przed tymi wichrzycielami opinii publicznej, którzy nie zawsze są obiektywni, prawda? To z podtekstem subiektywni. Czy myśli pan, że w tych czasach Kościół korzysta na przykład z P R-owych agencji, żeby jakby zaognić sytuację i znowu odwrócić tak dialog, czy też informacje o, o przestępczości księży, żeby wyciszyć? Myśli pan, że takie działania są podejmowane?
Ale pyta- pytanie dotyczy jakiego okresu? Pytanie dotyczy jakiego okresu?
Ja, ja mówię, że o, te, o, teraź, o teraźniejszości, o dzisiejszych czasach. Czy myśli pan, że Kościół...
O, teraz to na pewno.
Y...
Teraz to na pewno. Oni, oni mają bardzo sprawną machinę damage control, czyli ograniczenie szkód. To jest jasne, to jest jasne, to mają, to mają opracowane, bo już mają, no ile już mają doświadczenie, to się zaczęło w połowie, połowie lat osiemdziesiątych, no to można wyliczyć, tak, ile to jest już czasu, czy ponad trzydzieści pięć lat. No. Także oczywiście i oni już wiedzą, jak, jak bardzo to jest szkodliwe i jakie ogromne zniszczenie to może wyrządzać Kościołowi. Tylko już są na tyle mądrzejsi, że no i też widać to też w Polsce w reakcji episkopatu. Reakcja episkopatu jest tak naprawdę bardziej powściągliwa niż reakcja polityków. To są politycy w tej chwili, oprócz tam paru biskupów, którzy no bardzo no mówią rzeczy okropne, tak, e, nazwijmy to tak, i, i, i no, no, okropne.
Prze, prze, tak. Mhm.
E, to przede wszystkim są politycy, którzy w tej chwili rozkręcają te, te emocje.
No a Kościół jest już nauczony. No, my wiemy, że w latach, pod koniec lat dziewięćdziesiątych znajomy redaktora naczelnego naszej istotne kropka p l pracował w takiej agencji, która miała wyciszać wszelkie afery. Myśli pan, że to powściągliwość episkopatu, o której pan mówi, to jest właśnie ta dobra reakcja? Poczekamy, co oni wszyscy, jak się rozszarpią i...
No, to jest, oczywiście Kościół wie, że, no, że to są fakty, tak? Że oni nie mogą zaprzeczyć, tak? E, wiedzą też, że no, muszą coś z tym robić i próbują to jakoś po swojemu no, rozbroić ten, rozbroić ten, ten, tę potencjalną bombę, tak, pod Kościołem. Pytanie jest, dlaczego tak długo czekali? Dlaczego? Bo przecież już od dawna mogli, e, od dawna już mogli robić badania, mogli być bardziej otwarci, tak, gdy chodzi o tę sprawę. Tak? Ja dziesięć lat temu to jeszcze miałem takie tam.
No jedyn... Mhm. Jedynym księ... Mhm. Jedynym księdzem to y, ksiądz Isakowicz-Zaleski, prawda, który delikatnie pisze o księdzach y, w okresie współpracy księży z S B, ale też o wielu rzeczach, zresztą ma w swojej książce to podkreśla, tak jakoś nie wypuszcza informacji na temat molestowania, na temat bicia dzieci, bo to jest nie tylko w pana książce jest molestowanie, są gwałty, jest molestowanie, ale jest też niezwykle taka agresja tych księży wobec, wobec dzieci w, w latach no, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. To jeszcze, to jeszcze podkreślane jest u pana.
Tak, to e, no, gdy chodzi o Izako, księdza Isakowicza Zaleskiego, no to on podkreśla, że miał zakaz, tak odgórny od kardynała Dziwisza, żeby ze swojej książce ujawnić e, skandale obyczajowe, jak on to sam mówi, przede wszystkim homoseksualne. Tak, ale to już bardzo dawno temu, tak? To już, u, kiedy to było? To jest cztery, siedemnaście lat temu, że ta książka się ukazała.
Mhm.
Także no, trochę tego czasu się zmieniło, nie?
W książce jest ogromna ilość wątków, my zachęcamy do przeczytania, bo naprawdę jest doskonale napisana, świetnie udokumentowana i y, warto ją przeczytać, żeby właśnie nie dać się tym emocjom, o których pan Ekke Overbeek mówi, które nam wcale nie pomagają. A już na koniec, bo tak podsumowuje pan tę książkę, zresztą podobnie jak Gutowski, yy, yy, Sapiehą. No i Jan Paweł drugi jest jego ministrantem. Czy my mamy się szykować jeszcze na jakiś skandal obyczajowy ministrant Sapiehy? Jeśli chodzi o Jana Pawła drugiego.
E, trudno. Ja, ja nie wiem, ja się zdecydowałem jednak to opisać, e, bo nie chciałem być wśród tych, którzy widzieli e, ten materiał, te dokumenty i nic z tym nie robili.
Mhm.
Tak? E, wątpię, czy będziemy mieli twardsze dowody albo twardsze dokumenty, więc dużo więcej informacji na ten temat, bo no, ci, którzy mogli być, mogliby być świadkami, już nie żyją, tak? Także to musiałyby być nowe dokumenty, które rzucają nowe światło na, na, na tę sprawę. To, co ta, gdy chodzi o Sapiehę, jest tak, e, tak bulwersujące moim zdaniem, jest to, że wszyscy, bo bardzo dużo ludzi zapoznało się z, z tymi, z tymi dokumentami, a nikt nie opisywał, tak? Dlaczego nikt nie opisywał tych dokumentów, mówiąc, że to były jakieś straszne, kolejne próby dyskre-, dyskredytowania arcybiskupa Sapiehy, tak? Że ten, to, ten zły U B znowu szykował jakieś straszne oskarżenie. Dlaczego tak nie zrobiono? No i teraz ci ludzie, którzy znali te dokumenty i nie opisali je przez tyle lat, nam że, że, mówią, że no bo a priori z góry to jest niewiarygodne. No i moim zdaniem to jest argumenty, które się pojawiają, to nie mamy tutaj czasu, żeby to wszystko <laughs> obszernie omawiać, ale argumenty, które się pojawiają, żeby a priori, czyli z góry odrzucić wiarygodność tych, tych, tych świadków, moim zdaniem są bardzo słabe.
Mhm.
Są bardzo słabe. Także wracając do pani pytania, czy będzie więcej tych rewelacji, no Trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Tak jak mówię, no, żyjących świadków prawdopodobnie, no albo prawie na pewno nie ma, czyli po prostu to musiało, musiałoby się, musiałoby wyjść nowe dokumenty. No, nie wiem, trudno powiedzieć.
Jeżeli jest, jeżeli pana książka jest, jak pan mówi, kroplą, która drąży skałę i wielu ludzi pracuje też, to nie jest pan jedyną osobą, szczęśliwie, tak, mieliśmy wcześniej Tylko nie mów nikomu. T V N opracował dużo materiałów i pana książka z dwa tysiące trzynastego roku i teraz z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tą, tymi kroplami jednak jest, tych kropli jest trochę więcej. No to kiedy pęknie ten kamień, możemy się przygotować na wszystko. To co, polecamy mądre dyskusje przy stołach wielkanocnych bez emocji.
Tak. Bardzo mądry dyskusji, czyli po prostu, żeby, żebyśmy się słuchali, tak? I żebyśmy też szanowali emocje drugiej strony, tak? Bo ja, ja rozumiem, że, to, że, że te fakty, które teraz się pojawiają, mogą być bardzo bolesne dla, dla wielu ludzi, zwłaszcza w Polsce. I trzeba te emocje też szanować, tak? A nie podjudzać, nie wykorzystać politycznie, tylko po prostu rozmawiać, tak? Rozmawiać. To nie jest atak na Kościół, to nie jest atak na Polskę. Wiara nie ginie, Kościół też pewnie nie ginie, Polska nie ginie. Także trzeba spokojnie rozmawiać, a nie, pod, nie podsycać te lęki i te strachy.
To takim dobrym może jednak akcentem zakończę. Bardzo dziękuję za poświęcony nam czas w tym gorącym okresie promocji książki. Dziękuję Państwu, dziękuję bardzo Panu. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.